Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować pięć zdań takich ostrzegających, przypominających w stosunku do osoby narcystycznej. Zapewne większość Was już się z tym spotkała, natomiast takie zdania sobie wypisuję i myślę, że czasami warto je przeczytać komuś. A więc tak, taka osoba ma poczucie bycia upoważnionym, ma nierealne oczekiwania, ma nierealne oczekiwanie specjalnie dobrego traktowania, albo że ktoś podda się ich oczekiwaniom, wymaganiom. Tutaj mamy taką sprawę związaną z dziwnym przekonaniem u drugiej osoby, że ona sama i jej sama, jej same sprawy są ważniejsze niż nasze. Czyli na przykład jeżeli stoimy w kolejce do kasy na przykład, to taki ktoś może mieć gdzieś głęboko w, w środku przekonanie, że on ma zupełne prawo, żeby stanąć sobie od razu przed nami. Albo jeżeli rywalizuje z kimś, to ma takie głębokie przekonanie, że to on jest całkowicie uprawniony, żeby zwyciężyć, niezależnie od tego, co sobą przedstawia. Jest to dziecinne, natomiast właśnie o to chodzi, że zarówno wewnętrzne te siły duchowe, ciemne, jakie narcyza wspierają, jak i jego dusza są takie dziecinne właśnie. To jest paradoks. My byśmy sobie wyobrażali, że ciemne siły duchowe, no to są jakieś tam poważne, jakieś tam coś, ale to, to jest takie głupie dziecko po prostu, takie infantylne zachowania prze-, przejawia.
Czasami niestety dzieci takie są. Rodzice mogą wiedzieć, prawda, że małe dziecko często wymusza coś. Psycholodzy rozwojowi mówią, o wiesz, bo on sprawdza twoje granice, czy w ogóle swoje granice, dokąd może się posunąć, a czego już mu nie wolno. I trzeba mu postawić granice. W przypadku dziecka, no to jest jakieś to roz-, rozsądne. Natomiast w przypadku osoby dorosłej ten człowiek ma swoją osobowość, która już przez ileś lat narastała. I bardzo często ludzie nie byli w stanie skonfrontować go. Nie byli w stanie mu się wystarczająco dobrze postawić, zablokować go. Często w bardzo chamski sposób trzeba takiego kogoś potraktować, żeby w ogóle spojrzał. Tak sobie myślę, bo wiecie, bo Jerry Weiss mówi, że właśnie trzeba na spokojnie. Tylko że to ciężko jest tak być spokojnym wobec tych nadludzkich sił, nadludzkich energii. Ja osobiście mam bardzo duże kłopoty, bo ciągle się tego uczę. Bo ciągle nie, moja dusza jest wściekła. Wyobraża sobie, że właśnie te siły takie ponadludzkie, te takie wyższe, gdzieś tam z okręgów niebieskich, no to powinny być łagodne, przyjazne, życzliwe, wspierające. Można by mnóstwo od razu z rękawa cech mnożyć, prawda, które nam się wydają, że powinny być związane z tymi boskimi energiami. A tutaj przychodzi do nas taka kreatura, która wymusza, manipuluje i to z użyciem właśnie tych energii, które no niestety często uważamy za jakieś wzniosłe, często możemy je, dajmy na to, poczuć w modlitwie, może na medytacji, w, y, gdzieś tam w, w jakiejś świątyni ludzie to czują i przypisujemy tym energiom jak najwyższe cechy boskie, prawda? A tutaj przychodzą do nas i, i, ta, i, i dusza jest po prostu zdezorientowana, totalnie, totalnie.
Czyli to pierwsze, pierwszy cytat. Drugi cytat. To po angielsku wszystko było. Nadużywa, po angielsku explo- is exploitative i wykorzystuje, czy takes advantage of others in order to achieve their own ends. Czyli nadużywa i wykorzystuje innych ludzi, aby osiągnąć swoje własne zakończenia, cele. I tutaj można, można się, yy, jakby to powiedzieć, też mieć takie zdziwienie, że ktoś inny może drugiego traktować jako niewolnika. To jest często zakamuflowane, bardzo często jest to w takich miłych energiach, w takich uśmiechach, takich co tu, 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 ja, a ja ci powiem o sobie, a ja ci powiem, jak to u mnie jest, a ja ci opowiem to, a ja ci opowiem tamto. I to jest taka wręcz hipnoza, która bierze tą ofiarę, w, w, zamotuje, mota, angażuje w legendę tej osoby. To znaczy, moje życie, wiesz, ja ci opowiem i ty wejdziesz w to życie i jak ty wejdziesz w to życie, to będziesz mi mógł jeszcze zrobić to, a jeszcze z tym sobie nie radzę. Zobacz, jaki biedny jestem, misio, a tutaj, zobacz tutaj, a wiesz, a jak tutaj ja to robiłem, czy robiłam, a zobacz tutaj, zobacz. Nikt nie pomyślał, a ja zrobiłem, tak? I tak potrafi godzinami, godzinami. To jest taka właśnie jakby hipnoza, takie wklejanie kogoś w swoje życie. Tak jak, jak się e, bierze znaczki i, w, i, i do klasera wkłada za, za taką bibułkę. O, mamy kolejny znaczek, fajny, jaki fajny. Ja zawsze mogę ten klaser otworzyć, a tamte znaczki będą i będą mnie cieszyć. I tak taki narcystyczny człowiek kolekcjonuje innych. Na poziomie osobowości on oczywiście będzie się zarzekał, czy ona. No wiesz, ale ja jestem po prostu taka szczera. Ja ci nic nie zatajałam przecież, tak? Bo to, wiecie, jest takie wyobrażenie, że nieszczerość jest Ostatnim, najgorszym grzechem, a jak ktoś jest szczery, no to już może wszystko. Ale tak naprawdę to nie osobowość jest nieszczera, ale intencje są nieszczere. Tam nie ma szczerości intencji z, z wewnątrz, które są właśnie nadużywające i wykorzystujące innych, te intencje wewnętrzne, nie to zewnętrzne. Zewnętrzne jest w miarę poprawne, no bo każdy może prosić, każdy może opowiadać o sobie. Tam ostatnio właśnie ta słuchałem na, na YouTubie takiej psycholożki, mówi, no wiesz, bo jak się dzielimy z kimś, no to yy, coś dostajemy wartościowego i coś da- wartościowego dajemy. Fajnie, fajnie. Tyle, że psycholog bierze pieniążki za to. Leszek Żądło mówił yy, kiedyś w ten sposób, że za sesję bierze sto złotych za godzinę, a za narzekanie bierze dwieście złotych za godzinę, jak ktoś narzeka. To jest raz. A drugi raz, że taka osoba nie chce słuchać historii drugiej osoby, nie chce odwzajemniać rzeczy, nie chce słuchać o kłopotach drugiej, o tym, co mogła mu, czym, w czym mogłaby mu pomóc. Nie, to nie jest brane pod uwagę. A powinno być, a powinno być, że tak powiem, z palca, od razu. Ja cię posłuchałem na przykład piętnaście minut i we mnie się rodzi poczucie, że mam pewien dług wobec ciebie i daj, dale, daj, daję ci piętnaście minut, w cudzysłowie oczywiście, żebyś ty o sobie powiedział i w czym ja ci mogę powie- pomóc. Narcystyczny osobnik tego nie będzie robić. Mam to przetrenowane totalnie. Zwłaszcza kobiety, bo jeszcze mężczyźni to tam wiecie, będą sobie tam wy-, wymieniać jakieś rzeczy, ale jak ja jako mężczyzna u kobiet się spotkałem z totalnym po prostu narcyzmem w ten sposób, że a wiesz, jeszcze ci powiem o tym, bo ja też to nie, no chcę się wygadać, wiesz, no świetnie, że, że ja mogę się wygadać u ciebie. O, o jak dobrze, o jak dobrze, że, że godzinę czasu mnie posłuchałeś. To co, kończymy, prawda? Bo ja mam tutaj coś do zrobienia. To są narcyzi. Trzeci punkcik.
Lacks empathy and unwilling to identify with the needs of others. Brakuje tej osobie empatii i nie chce identyfikować się z potrzebami innych ludzi. Narcyz w sobie uważa, że w sobie tam głęboko, na tych poziomach takich idiotycznych, takich głupich, takich totalnie szurniętych, uważa, że jest jedynym posiadaczem potrzeb w całej galaktyce. Potrzeba równa się jego potrzeba. O, ale pamiętajcie, mówię, wewnętrznie, na tych szurniętych wewnętrznych po- poziomach, na tych zaburzonych, tam jest potrzeba, tam jest yy, taka studnia bez dna. To jest oczywiście połączone u narcystycznych osób z ciemnymi siłami duchowymi, które się odłączyły od Boga, są nazywane upadającymi aniołami, diabłami, szatanem i tak dalej. Nie chodzi o tutaj o, o to, żeby jakoś tymi nazwami szafować, ale chodzi o to, żeby zobaczyć, że to, ta, to całe towarzystwo jest bardzo mocno potrzebujące. Potrzebujące. Oni są ciemni, dlatego że potrzebują ściągać do siebie światło. Oni, oni może nie dlatego są ciemni, ale tak to wygląda. I z fizyki może wiecie, że ciało doskonałe, doskonale czarne nie wypromieniowuje z siebie energii, ale jest doskonałym receptorem energii. Tak samo jest właśnie z ciemnymi siłami duchowymi, że one są jak taka studnia bez dna. Cokolwiek tam się da, to tam będzie, tak? To tak mówią psycholodzy o tym, że osoba narcystyczna cieszy się, kiedy ktoś go docenia, kto, kiedyś go, ktoś go chwali, ale kiedy ktoś na niego jest wściekły, też się cieszy, bo energia do niego idzie, bo go to wzmacnia, bo, go, bo on i tak mu to nic nie zrobi. On i tak po prostu ma w nosie to, że komuś zrobił krzywdę, ale zainteresowanie, jakie, jakie on wzbudza zainteresowanie, jak on jest ważny, Czy ona. Jak to mężczyźni bardzo często też mają tutaj. Bo mężczyzna jak zrobi krzywdę, no to ktoś się do niego odwołuje, dajmy na to, i mówi: no zrobiłeś mi krzywdę, ty chamie, ty gnoju, ty świnio jedna. Czemu mi to zrobiłeś? Masz tutaj zrobić odwrotnie, masz mi wyrównać to. A on tylko się śmieje, uśmiecha. No co, co ty mi zrobisz, malutki? Ty się tutaj, tutaj się rzucasz. O, o ty, co ty? <laughs> Tak? I to jest właśnie takie diabelskie. To jest właśnie, jeżeli coś takiego widzicie, to jest, to widzicie diabła w akcji. Dobra. Kolejny punkcik. Is often envious of others and believes that others are envious of them. Envious, envy to jest zazdrość. Zazdrość. Zazdrości innym i wyobraża sobie, że inni zazdroszczą jemu. <clears throat> To wskazuje na zapatrzenie w siebie, że, że on uważa, że, że on sam czy ona sama tam we wnętrzu jest uprawniona, upoważniona do tego, żeby, no, żeby mieć na przykład najlepsze ubranie, najlepsze buty, najlepszy dom, najlepsze mieszkanie, najlepszy samochód, żeby wszyscy jej czy jemu to przyznawali. To jest takie zapatrzenie w siebie. I jeżeli ktoś wokoło ma coś lepszego, no to od razu jest zawiść, zazdrość. Tak. Kolejny punkcik. Shows arrogant, haughty behaviors and attitudes. Czyli pokazuje wy, wywyższające się, aroganckie zachowanie, wyniosłe i postawy. Zachowanie i postawy. Postawa to jest coś wewnętrznego, czego nie trzeba wyrażać, żeby to istniało. Natomiast behavior to jest coś już zewnętrznego, co bardzo lubią psycholodzy, bo to widać. Postawy nie musi być widać.
Postawa jest odczuwalna, na przykład w energiach, w odczuciach. Ten ktoś może mieć mikro jakieś tam ruchy, może mieć postawę ciała, może mieć mimikę, która by wyrażała właśnie arogancję i wyniosłość, ale w dużej części są to energie. Zobaczcie, że wy odbieracie energię. Ja to już kiedyś mówiłem, ale powtórzę. Kiedyś byłem u kolegi, który też się duchowością zajmuje. No i tam rozmawialiśmy sobie o duchowości, o ezoteryce. I on ma takiego brata, który się zajmuje przedsiębiorczością. Ale ten brat to w ogóle, mówi kolega, że w ogóle on tam y, uważa, że, że duchowości nie ma, że to nie jest nic mądrego, że to tak, tak po ziemsku. No i ten brat wszedł do, do tego pokoju, wchodzi, wchodzi, wszedł i, i ten, i zaczął z nami rozmawiać. Ale ten widzi, że, że tutaj my rozmawiamy o duchowości, ale mówi, wiecie co, ale to ja w ogóle tej duchowości to uważam, że to nie ma, że nie, że to jakieś, jakieś oszustwo jest, że to, to są mrzonki jakieś, że to jak, jak wy tutaj badacie ludzi, że jakieś jasnowidzenie, to, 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 to są jakieś... Ja to ja jestem nieprzekonany. Chciał być bardzo życzliwy dla nas, ale mówi, że to... Ja, ja mówię tak. Yy, no i opowiada tam o, później o swoich klientach, coś tam, coś tam. I mówi tak, wiecie, bo ale trzeba mieć nosa jednak do klienta, bo zobacz, jak wchodzi, jak wchodzi, otwiera drzwi, wchodzi, to ja już od razu wiem, czy ja chcę z nim mieć y, interesy, czy nie. <laughs> Ja się zacząłem śmiać. Y, Ja mówię do niego, a czy ty wiesz, że, czy, że ty jesteś jasnowidzem? A on mówi, jak to jasnowidzem jestem? No, dlatego mówię, że przecież ty człowieka tego nie widziałeś na oczy. No tak mówi. Ale ty od proga już widzisz, z kim masz do czynienia. On mówi, no widzę. To ja mówię, przecież to jest idealny przykład jasnowidzenia.
On tak się zastanawia, no tak, to tak może być? <laughs> Uśmialiśmy się. <laughs> Także pamiętajcie, jeżeli macie kogoś, który, kto nie musi się zachowywać wyniośle i arogancko, ale ma postawy i energię wyniosłe i aroganckie, ding, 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 dzwoneczek i czerwona flaga przed narcyzmem. To wszystko naprawdę możemy odczuwać. Dobrze. Także takie kilka elementów właśnie opowiadam. No, dziękuję, na razie.